Siemano moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, witam w kolejnych newsach. Zostawcie tylko łapę w górę, wbijmy jak najwięcej, może tutaj 700 damy radę. No i zaczynajmy. Wczoraj odbyła się szósta edycja High League i streszczę wam kilka takich najciekawszych sytuacji, które tam się wydarzyły. Roger kontra Haribo, ten drugi jest bratem Wiktorii Gąsiewskiej, znanej polskiej aktorki przede wszystkim z rodzinki.pl. Była to pierwsza walka, jednocześnie była ona darmowa, więc każdy mógł sobie ją obejrzeć na YouTubie. Nie potrwała jakoś długo, ponieważ zakończyła się już w pierwszej rundzie, a zwyciężył Roger, wygrywając przez TKO. Haribo w wywiadzie po walce nie wykluczył, że kiedyś byłby w stanie zawalczyć ze swoim byłym szwagrem, czyli Adamem Zdrójkowskim. Między panami jest jakiś konflikt, a taka walka w oktagonie byłaby dobrym sposobem na jego rozwiązanie. Taka jedna z bardziej wyróżniających się sytuacji, taka bardzo memiczna i śmieszna, stała się w przerwie między rundami w walce Daro Lew kontra Ludwiczek. W tej walce największym zagrożeniem dla Dara był sędzia Jarosz, który rzucił nim dosłownie jak szmatą. Pomimo zakończenia rundy Daro dalej uderzał Ludwiczka, więc sędzia chciał go po prostu odsunąć, aby tego nie robił, <laughs> tylko że to wyszło bardzo śmiesznie. Walka Denisa z Pawłem Tyburskim miała przynieść ogrom emocji, no niestety Denis został zdyskwalifikowany przez to, że kopnął, a walczyli w boksie. Ponadto Denis miał wcześniej kontuzję nogi i uszkodził ją sobie w tej walce na tyle, że nawet gdyby nie został zdyskwalifikowany, no to nie byłby raczej w stanie wyjść i kontynuować walki. Don Diego kontra Crazy, czyli ojciec Denisa. Ale to była dobra walka. No było widać na samym początku tą przewagę Don Diego i jego naprawdę duże doświadczenie, lecz bitka potrwała wszystkie trzy rundy, Don Diego wygrał przez decyzję sędziowską i naprawdę fajnie się to oglądało. Walka Lexy z Pauliną Hornik to po prostu walka kobiet. Nic ciekawego, nic co by się wyróżniało. Lecz ciekawe słowa powiedziała Zusje, która podobno miała walczyć z Lexy. Rzekomo były umówione na czerwiec, czyli na następną galę, aczkolwiek podobno Lexy z tego pomysłu zrezygnowała.
Walkę z Lexy byłyśmy umówione w czerwcu. Niestety ona wycofała się z tego terminu, nie chce walczyć, a jeśli to miało odbyć by się w późniejszym, to koliduje to z moimi planami. Jeśli ja miałabym walczyć, to tylko teraz, a jeśli ty dałaś słowo, to go dotrzymaj.
Pogadajmy o walce wieczoru, czyli Pasha kontra Dubiel. Walka bardzo ciekawa, bardzo emocjonująca. Niestety krótka, ponieważ trwała zaledwie około minutę, ale te emocje na pewno dostarczyła. Nie wszyscy wiedzą, że Pasha do tego pojedynku musiał schudnąć aż 15 kilo, przez co na pewno w jakimś stopniu jego organizm był wymęczony, wycieńczony i po prostu osłabiony. Co nie zmienia faktu, że panowie nawzajem mieli do siebie ogromny szacunek. Walkę wygrał Marcin Dubiel, ja również mu gratuluję, ponieważ naprawdę bardzo fajne widowisko. A Paszy, jak zobaczyłem, co się stało, było mi naprawdę bardzo szkoda. Akurat Paszy właśnie kibicowałem, ale no cóż, nie udało się. A wy komu kibicowaliście w tej walce? Napiszcie w komentarzu. Jeśli stale śledziliście internet na początku tamtego roku, no to na pewno kojarzycie kogoś takiego jak GodFaceKilla. Jeśli nazwa wykonawcy nic wam nie mówi, no to myślę, że tytuł piosenki rozwieje wszelkie wątpliwości. Chłopak Natsu, czyli piosenka, o której było bardzo głośno gdzieś w okolicach lutego, marca zeszłego roku. Na tamten moment już były chłopak Natsu, Bartek, nagrał dla niej czy o niej piosenkę. Na chwilę obecną ma ona ponad 13 milionów wyświetleń, także ogrom. I kilka dni później, to było 22 lutego 2022 roku ten ziomek zapowiedział kolejną piosenkę, która miała się ukazać 3 dni później, tylko że ze względu na wojnę na Ukrainie przełożył premierę aż o ponad rok. Większość osób zdążyła już o nim zapomnieć, no i właśnie wczoraj zrobił moim zdaniem bardzo fajną akcję marketingową, żeby o sobie po prostu przypomnieć. Mianowicie zagrał on wczoraj krótki koncert na High League'u, to bardziej było takie wyprowadzenie Marcina Dubiela do walki, bo wiecie, z jednej strony przypomnienie o sobie, gdy było o tobie bardzo głośno na początku zeszłego roku, a z drugiej strony kontrowersyjna sprawa, ponieważ były chłopak Natsu wyprowadza aktualnego chłopaka Natsu do walki. Część osób pisała, że dla Natsu musiało być to bardzo niekomfortowe, że pewnie nawet o tej sytuacji nie wiedziała, a okazuje się, że wiedziała i nie miała z tym żadnego problemu. Wszystko wytłumaczył Dubiel w jednym z wywiadów.
Że niektórzy się oburzyli, że o, Natalia na pewno zła, bla, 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 że jak ją może tak poniżać. A Natalia jakby, wiesz, ma z tym kompletny luz, zaśmiała się z tego pomysłu i powiedziała, że nie no, to jest niemożliwe do ogarnięcia. A ja mówię, hold my beer. No i załatwiłem w sumie, no.
No to wiadomo, że było to skazane na rozgłos, no i wykorzystując sytuację, zapowiedział swoją nową piosenkę, która będzie miała premierę już 23 marca. No i wczoraj na High League'u prawdopodobnie kawałek tej piosenki puszczono, także posłuchajcie. Następna edycja High League, czyli siódma, odbędzie się 17 czerwca w Tauron Arenie w Krakowie. To tyle ode mnie, do następnego, siema!